Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Wesołe jest życie pirata. Piratów w historii kina było wielu, ale nadszedł kiedyś czas, że odeszli w zapomnienie. Widownia ich nie kochała, filmy kosztowały ogromne pieniądze i nic z tego nie wychodziło. Nawet Roman Polański zabrał się kiedyś za mm, przywrócenie blasku pirackiej fladze.
No going back now! It's victory or death!
Piraci Romana Polańskiego byli ogromną finansową klapą. Tak jak parę innych późniejszych e, produkcji pirackich. E, I kiedy do kin wchodził film Piraci z Karaibów, e, w dodatku z ulubionym aktorem Tima Burtona, cenionym e, Johnny Deppem, nikt nie był pewny, co tak naprawdę się stanie.
Gentlemen, milady, you will always remember this as the day that you almost caught Captain Jack Sparrow. Now will you shoot him? Open fire!
A potem wybuchła piratomania.
Hang him.
Seria L o Piratach z Karaibów do dziś miał cztery części. Lepsze, gorsze, ale z biegiem czasu chyba coraz bardziej naciągane, ale w dalszym ciągu bardzo chętnie oglądane. Choć hmm, ta radość i ta nowość i świeżość, którą widzieliśmy na początku, no, przeminęła z wiatrem. A jaka jest nowa, piąta część przygód Jacka Sparrowa? No cóż, zaglądamy w bardzo daleką przeszłość naszego kapitana, kiedy to Jack Sparrow popełnił grzech niewybaczalny.
Pirates had infected the seas for generations. So I vowed to eliminate them all. And then there was this boy, Jack Sparrow. Follow him in! He took everything from me and filled me with rage.
No cóż, um, kapitan Salazar ma niejaki żal do naszego Jacka Sparrowa, choć właściwie to nie wiem dlaczego, to tak źle mu to... I ma też względem e, Jacka pewne plany, takie no wiecie, na przykład e, uciąć mu łeb, albo na żywca obedrzeć ze skóry, no takie męskie rozrywki tam wiecie, prawda? Oprócz starego nowego Salazara pojawiają się w piątej części no, nasi starzy, dobrzy, dawno niewidziani znajomi.
There's nowhere to hide. Find Sparrow for me.
From this moment on, we are to be allies.
Considering where your left hand is, I'd say we're more than that.
A więc, moi drodzy, ja jako stary wilk morski strzaskany piwem i solarium, a no cóż, mogę powiedzieć, że nowi Piraci z Karaibów to po prostu dobra zabawa, fun a, i a, coś w stylu powtórka z rozrywki, czyli a, coś, co dobrze znamy, widzieliśmy i, no i po prostu najzwyczajniej w świecie dalej kochamy.
The dead have taken command of the sea. They're searching for a pearl, a girl, and a sparrow.
I've heard stories of a mighty Spanish captain who's hunted and killed thousands of men.
No, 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 men, no, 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 no. Pirates.
Jest oczywiście ścigany Jack Sparrow, kapitan Jack Sparrow, jest klątwa, jest ucieczka spod topora, a właściwie spod gilotyny i młodzi, piękni, nowi bohaterowie a la Orlando i Kira.
The men on that ship are looking for Jack, so I'm going to swim for it.
Karina, stop that.
No, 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 don't stop that.
This has gone far enough.
No, it has not.
I saw her ankles.
You'd have seen a lot more if you kept your cake hole shut.
Kolejnych Piratów z Karaibów oglądam dla Jacka Sparrowa. Po prostu lubię, ba, nawet <laughs> uwielbiam tę postać, jej humor. No więc jak jest? Stary, dobry Jack Sparrow jest dokładnie taki, a, jakiego znamy i lubimy. Łajza, cwaniak i moczymorda. I za to go pewnie też kochamy. Jeżeli oczekujecie jakichś psychologicznych wolt albo przemian, to niestety nie czekajcie z zapartym tchem. Dla jednych to będzie plus, dla innych minus. Co kto lubi? Wow, nad moim morzem chyba powoli się zbiera jakiś sztorm. Ups.
Pirate's life.
Wizualnie jest świetnie, zdjęcia są znakomite. No i cóż, muza, ten słynny nasz motyw muzyczny, który wszyscy kochamy, napędza akcję. Choć powiem wam, że Hans Zimmer zrezygnował, wycofał się, no bo co tu jeszcze innego można do tego filmu napisać, kiedy i tak wszyscy czekają na jedną muzykę.
I once knew a Spaniard named something in Spanish.
Jeżeli stęskniliście się za Jackiem Sparrowem i morskimi przygodami z piratami w tle, no to oczywiście myślę, że piraci będą idealną rozrywką na czas wakacji i a, lata. A jeżeli oczekujecie psychologicznej głębi i mroku, to proponuję, żebyście obejrzeli nowy Twin Peaks albo festiwal w Opolu. O.
He's coming for you, Jack. Where's your ship? Your crew? Your pants?
Noc nadchodzi, moi drodzy, nad naszym portem, więc trzeba kończyć. A więc chciałem wam powiedzieć, że film Piraci z Karaibów, część piąta. Jak dla mnie, jeżeli mam to ocenić na dziesięć w skali Kinomaniaka, to daję temu filmowi sześć i pół. To jest po prostu świetna zabawa, rozrywka, znakomicie zrealizowana. Jest Jack Sparrow, jest zabawa, byle nie za często.
Are all pirates this stupid?
Yes. Yes.